Witajcie, widzowie, dzisiaj. Nie po to jesteśmy przed Robloxem, ale po to, że dzisiaj wam pokażę zhakowaną grę na Roblox. Pamiętacie, jak Tuber 93 zhakował MeepCity? No to dzisiaj wam pokażę to MeepCity, które... Bo widzicie, jest teraz dalej MeepCity, ale to jest chyba nowe. A tamto jest pozostawione i wam pokażę dzisiaj prawdziwe zhakowane MeepCity. Więc idziemy na Robloxa. Załaduje mi się niech konto. Okej, więc zaraz będziemy na tej grze. Jesteśmy na moim koncie. Okej, i tutaj jest ta gra, która podobno jest hakowana. Wam zaraz pokażę, o co mi chodzi. Okej, dołączamy. Okej. Loguję się. Okej, dołączyliśmy. Okej, jesteśmy na grze. Widzicie, to jest to zhakowane MeepCity. I nie, że ja się cofnąłem w czasie i może to jest niemożliwe, ale dobra. Jest ten burger, który mieliśmy, który był na jednym z filmików hakowania, więc wam coś pokażę, dlaczego mówię, że to zhakowane. Patrzcie, klikamy, wyjdź. O kurde, to nie zadziałało tym razem. Chwilę, jeszcze raz dołączymy. Nie, że was teraz troluję i zaraz wystąpi montaż tego, że powracam, tylko że to nie zawsze działa w tej grze, ale jest podobno zhakowane MeepCity. Więc jeszcze raz dołączymy. Ale widzowie, jeżeli ktoś wie, co to jest za twarz, no to niech napisze w komentarzach ta w rogu. Okej, jesteśmy. Dołączyliśmy do gry. Bo przed odcinkiem ja jeszcze sprawdzałem to. Wychodziłem. Widzowie, chwila, jeszcze mam do was pokazaną drugą, kolejną grę, no bo może pomyliłem grę, ale chwila, to chyba jest to. Mała zmiana planów. Idziemy na tą grę. Fuck. Widzowie, nie po to przeklnąłem, ale to, że gra jest nawiedzona jakby. Więc okej. I trafiamy do ekranu samego podczas hakowania na tej grze. Nikogo na tej grze nie ma, jedynie ja jestem. Więc wyjdziemy z niej. Dołączymy znowu, no bo ja zawsze jak w tutaj dołączyłem i potem przechodziłem na MeepCity.
Okej, jesteśmy. No bo jak, no bo zabijmy tego gościa. Przypomina mi Kulkita. Ale już zaraz mi zhakuje konto, musimy uciekać z tej gry. O, widzicie! Wystąpiło znowu, dołączamy do gry znowu. O kurde, Kulkit tu jest. Nie wiem, czy to Kulkit, ale patrzcie, ta twarz była przez jakiegoś hakera. Jakie na? O co mu chodzi? Dobra. Jesteśmy na tej grze. Uciekajmy stąd. Okej, widzowie. Ta gra jest hakowana mega. Kulkit tu jest, ale nie wiem, czy Kulkit zmienił sobie skina. Tutaj nikt nie pisze, ale napiszcie, widzowie, w komentarzu, czy ten Kulkit się naprawdę... Nie, że to jest mój kolega przebrany, że kolega, właśnie się z nim umówiłem na Robloxie, żeby przyszedł do tej gry, zaczął mnie trollować was, tylko że naprawdę to jest tutaj. Okej, wyjdźmy z gry. Widzicie? Nie ma tu montażu. No bo ja nawet nie mam takich, ja nawet, widzicie, ja nie nagrywam z takim pełnym ekranem, więc raczej musicie mi uwierzyć, że ta gra jest zhakowana. Więc widzimy się w kolejnym odcinku ze zhakowanych gier.